Cześć, zapraszam na makijaż taki w neutralnych kolorach, z troszkę mocniejszym okiem, można zrobić na co dzień. Pokażę Wam, jak właśnie w szybki sposób zrobić takie troszkę mocniejsze oko. Pozdrawiam z pięknego domku na drzewie. Od razu powiem, że jeśli chcesz używać tych kosmetyków, które ja używam, chciałabyś je sobie dopasować, to możesz do mnie po prostu napisać wiadomość prywatną albo skomentować ten filmik makijażu, odezwę się do Ciebie i pomogę Ci dobrać idealne produkty. Kochane, zaczynam od podkładu. Dzisiaj podkład matujący. Nakładam go sobie, o nawet widzicie, <laughs> udało mi się trochę wyjechać. Nakładam go sobie tak punktowo na całą twarz. Ja tak robię na szybko, to może nie jest jakieś super profesjonalne nakładanie, ale efekt jest ekstra na koniec, więc jak się śpieszę, to po prostu, żeby nie brudzić sobie paluszków, to nakładam go na twarz albo na pędzel, więc dzisiaj na twarz, a następnie sięgam po pędzel do podkładu pod oczami i na powiekę nałożyłam też korektor i to wszystko po prostu pięknie rozpraszam. I powiem Wam, że ta technika nawet tak właśnie na szybko, na co dzień czy na wyjeździe sprawdza mi się ekstra, bo jak widzicie, buzia później pięknie, gładko wygląda, podkład jest genialny, dopasowuje się jak druga skóra, jest z niacynamidem, więc pięknie też rozjaśnia przebarwienia, pomaga niwelować zmiany trądzikowe, pomaga w ogóle różne problemy skórne zaleczać, także to jest taki podkład przede wszystkim pielęgnujący, ale też zobaczcie, z genialnym kryciem. No i oczywiście idealnie dopasowany. Tutaj widzicie, że podkład dopasowujemy sobie do ciała, czyli do twarzy, szyi, dekoltu i ja taki właśnie kolor mam, dzięki czemu nawet malutka ilość już robi ten efekt super krycia i drugiej skóry. Myślę, że jak mamy taki podkład w kosmetyczce, to w ogóle jakość całego makijażu i efekt końcowy się podnosi. Teraz, moje drogie, będziemy skórę pudrować, czyli utrwalać sobie ten korektorek i podkład przy użyciu pudru transparentnego. Puder transparentny to jest taki puder, który nie ma koloru, więc pasuje do każdej karnacji, ale daje gładkość skórze, czyli takie piękne utrwalenie, lekkie zmatowienie, właśnie utrwalenie, takie ugruntowanie podkładu. Super ten puder to jest w ogóle jeden z nielicznych pudrów na rynku, który się sprawdza i pod oczy, widzicie, czyli nie podkreśla zmarszczek, i do całej twarzy, które matowi, ale też delikatnie rozświetla, więc ta skóra naprawdę jest później taka gładziuteńka. I teraz puder, który absolutnie to jest must have w kosmetyczce każdej z nas. Jeśli go jeszcze nie masz, to zachęcam Cię serdecznie do wypróbowania, bo to jest moje odkrycie. To jest puder jedwabisty z roślinnym emolientem, puder zmiękczający skórę i ja używam takiego w ciemnym kolorze i słuchajcie, ja go używam do ocieplania twarzy, jako taki bronzer, po prostu takiego muskania twarzy słońcem. Zobaczcie, zamiast bronzerka przecieram sobie po prostu kontury twarzy tym pudrem. On jeszcze dodatkowo wygładza fajnie różne tutaj pory, niedoskonałości, fajnie tak wypełnia skórę, tak photoshopuje. No i zobaczcie, jak od razu robi się lekkie konturowanie, jest to dużo prostsze niż nałożyć bronzer. No i masz taki duży puderek, który też latem możesz sobie nawet używać na całą twarz, jak się opalisz, czy również do szyi i dekoltu. I teraz, kochane, przechodzę sobie do palety, w której mam rozświetlacz, róż i trzy cienie pojedyncze i jedną paletkę. I ta paleta, można nią wykonać bardzo różne makijaże i taką jaśniejszą w stylu glow, i taką troszeczkę Mocniejszą tutaj mamy wersję, więc dzisiaj robimy tą mocniejszą wersję. I zaczynam <laughs> sobie od rozświetlenia pięknie tutaj kości jarzmowej. Następnie nakładam sobie brzoskwiniowy róż. Tutaj mam widownię za oknem. Łup, łup. Brzoskwiniowy róż. O, zobaczcie. I też pokazuję Wam w różnym świetle. I następnie, kochane, będziemy robiły sobie już oko. To jest szybki makijaż, naprawdę szybki, ale bardzo, bardzo efektowny i bardzo trwały, więc teraz kredeczka do brwi. Brwi podkreślimy dwoma produktami, które się idealnie uzupełniają. Taki zestaw do brwi, więc najpierw jest tutaj kredka, którą po prostu sobie zaznaczam ładnie łuk i wypełniam włoski. O, zobaczcie, w ten sposób. I już od razu ta brew lepiej wygląda. Ale mam jeszcze tusz do brwi, który dodatkowo te włoski układa, utrzymuje w miejscu i jeszcze przedłuża trwałość tego makijażu brwi. Zobaczcie. Ok, przechodzimy do oka. Dzisiaj będzie bardzo fajna technika. Nazywam ją techniką kredki. Więc zaczynam sobie od czekoladowej, mięciutkiej, wodoodpornej kredki, którą maluję sobie linię taką tutaj nie za ładną do połowy oka i wchodzę też tą kredką tutaj wyżej w kącik. Po prostu robię taką plamę i to pozwala właśnie na uzyskanie mocnego makijażu oka w szybki sposób. I zaczynam od roztarcia tej kredki pędzelkiem. Tam, gdzie ją nałożyłam, po prostu rozcieram sobie granice. To jest pędzelek do rozcierania, taki malutki. Rozcieram ją sobie tutaj przy rzęsach, rozcieram sobie trochę bardziej w kącik, ale nie wychodzę za daleko i delikatnie też rozcieram ją w załamanie powieki. I zobaczcie, to od razu będzie taka baza pod sójkę widzę. Słuchajcie, tutaj po prostu jestem w domku w lesie, w otoczeniu pięknych drzew. No i ciągle są ptaki, wiewiórki, teraz jest sujeczka. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda Wam ją pokazać. Przed chwilą był kos tutaj na balustradzie, więc no jest po prostu bajecznie, ja kocham taki klimat. Także kochane, nakładam sobie tą kredkę, a następnie ciemny czekoladowy cień z palety. Nakładam też tam, gdzie ta kredka, tu sobie jeszcze chyba trochę wzmocnię z drugiej strony. Nakładam tam, gdzie ta kredka dla wzmocnienia efektu i takiego ugruntowania, i ta kredka jest wodoodporna, więc na pewno to się wszystko będzie dzisiaj super mi trzymało i nie będzie się rozmazywało. W ogóle jak masz problem właśnie z rozmazywaniem kredki w kąciku i w ogóle rozmazywaniem makijażu oka, to wypróbuj tą technikę, twój makijaż będzie dużo trwalszy. Tą samą kredkę nakładam sobie też na dole, na linii wodnej. To też można zrobić później, ale ja lubię sobie akurat na linii wodnej kilka razy nałożyć, więc robię to i na początku makijażu, i pod koniec. I można też troszeczkę tutaj kredką jeszcze zaznaczyć dół w zewnętrznym kąciku. Ja wiem, że to teraz wygląda <laughs> trochę jak brudna taka plama, ale uwierzcie mi, że zaraz będzie ekstra. Więc teraz biorę sobie pudrowy, różowy cień.
I nakładam go na przejściu tej kredki tutaj ze skórą, czyli nad załamaniem. Czyli już tutaj sobie ten kolorek ładnie, widzicie, blenduję w ten sposób. I dzięki temu zwiększam już granicę tego brązu. To samo z drugiej strony. Dokładam sobie jeszcze trochę, żebyście miały widoczność dobrą, jak to robić. O, w ten sposób. Jeszcze troszkę dodam brązu, tego ciemnego tutaj. To po prostu jest takie trochę dokładanie i rozcieranie, dokładanie, rozcieranie, ale generalnie brązu za dużo nie ruszamy. I teraz, kochane, z tej paletki satynowej, cudownej, biorę sobie taki jasny brąz i nakładam go sobie tutaj na środek powieki ruchomej. Czyli i wchodzę na ten ciemny brąz i na powiekę ruchomą i troszkę dzięki temu to wszystko ładniej się przenika. Następnie różowe złoto wklepuję w cały wewnętrzny kącik. O tutaj, a jasne złoto w samym wewnętrznym, czyli tutaj na połączeniu górnej i dolnej powieki. I jeszcze sobie ten kolorek, który był wcześniej na środku powieki, rozcieram na dole. Patrzę, czy jest symetrycznie. No i zobaczcie, mocne, fajne, przydymione oczko. Jeszcze dokładamy kredeczki tylko tutaj na linii wodnej, bo ona ma być taka dość wyrazista, intensyfikująca i można mocno, mocno wytuszować teraz rzęsy, tusz rozdzielający z takim grzebykiem, który robi naprawdę długaśne rzęsy. Długie i pięknie rozdzielone. Także ja go sobie od nasady aż po same końce nakładam. I ten tusz robi też takie super czarne rzęsy, lśniąco czarne. Także te rzęski takim ruchem właśnie czeszącym, rozdzielającym w całości układam. I analogicznie też tuszuję sobie dół. No i zobaczcie, oko gotowe. Jeszcze tylko patrzę, czy tutaj, zawsze sobie możecie sprawdzić symetrię, bo mi ta powieka troszkę bardziej opada, więc czasami tutaj potrzebuję już na końcu dołożyć więcej i wyżej, ale to trzeba sprawdzać na otwartym oku, żeby było równo. Ale to już są takie, wszystko to są kosmetyczne poprawki, ale w tym sensie, że to już jest takie tylko muśnięcie. Jeszcze rzęski, żeby mi się nie posklejały. I kochane, do takiego oka ja lubię delikatniejsze usta. Mam pomadkę w płynie, pomadkę matową w pięknym kolorze takiego nudziaka. To są pomadki w płynie matowe, ale one są inne od wszystkich pomadek w płynie, jakie testowałam, bo one są na olejkach, więc ten mat jest taki mega aksamitny i nie wysusza.
I ona jakby z jednej strony zastyga, ale z drugiej strony pozostaje taka kremowa. No coś wspaniałego, bo trwałość jest powalająca, ale nie ma efektu suchych ust. To jest edycja limitowana. W kolekcji mam jeszcze kilka kolorów, jakbyście były zainteresowane, to piszcie na priv. I gotowe, kochane. Także tak wygląda propozycja mocniejszego makijażu na co dzień. Ja właśnie sobie w nim idę na spacer. Życzę Wam przepięknego dnia. Jeśli chcesz dopasować kosmetyki, napisz do mnie. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!